Cześć, tu Maciek z fotograf lublin kropka com. Dziś mam dosyć nietypową prośbę do Ciebie jako oglądającego, oglądającej. Mianowicie jest teraz pandemia na całego, lockdown i tak dalej. Wiem, że wielu ludziom jest ciężko. Niektórym jest jeszcze ciężej, jeszcze trudniej. Powinniśmy starać się rozejrzeć po innych ludziach, czy nie możemy im w jakiś sposób pomóc. Dziś, jak nagrywam ten odcinek, początek lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego, to czas, kiedy jest to też ciężki czas dla fotografów, dla ludzi związanych z branżą ślubną, szczególnie takich ludzi, którzy całość karty postawili właśnie na to. Nie chodzi mi o moją osobę, zastrzegam to. Ja jestem człowiekiem, który daje sobie radę w inny sposób, ale doskonale wiem o tym, że moi koledzy, moje koleżanki nie mają tak lekko. Więc dziś chciałbym zaapelować o to, żebyś pomogła właśnie takim ludziom lub pomógł takim ludziom. No dobra, ale jak możesz to zrobić? Oto kilka pomysłów, w jaki sposób możesz wspomóc właśnie fotografa. Po pierwsze, pomyśl o tym, że kiedyś wyglądało to w ten sposób. Raz w roku, w jakąś niedzielę, po kościele, jak już wszyscy byli pięknie ubrani, wydekorowani, to całą rodziną szło się do fotografa, on ustawiał na jakimś tle i robił zdjęcie. Dzięki temu w albumach pradziadków, dziadków możesz zobaczyć takie właśnie zdjęcia. Ludzi ustawionych równo, sztywno. No, musieli stać czasami chwilę nieruchomo, żeby się nie rozmazało zdjęcie i mieli w ten sposób fotografię. Czego nie powrócić teraz do tego? Czy tak naprawdę to wiele dla ciebie będzie, jeżeli raz w roku zbierzesz całą rodzinę i zrobicie sobie zdjęcie wspólne, wykonane przez profesjonalistę?
A może on jeszcze podsunie wam kilka innych pomysłów. W każdym razie, szczególnie jeżeli masz dzieci, masz zwierzę, które nie żyje nie wiadomo ile. No, przy żółwiu to żółw raczej ciebie może przeżyć, no ale przy psie, kocie może to tak długo nie być. To może warto zamówić sobie sesję u fotografa. Oczywiście musicie mu wspomnieć, żeby nie przesadzał. To nie jest sesja ślubna. To nie jest tak, że weźmie za to kilka tysięcy złotych, ale może parę złotych, kilkaset złotych uratuje jego budżet. Bo umówmy się, nie chodzi o to, żeby pójść do niego i wyżebrać sesję za darmo, korzystając z tego, że jest w trudnej sytuacji. Twoja pomoc ma wyglądać tak, że po prostu zamówisz u niego usługę, on ją wykona, zapłacisz mu za to, a ty będziesz mieć fajne zdjęcia. I będziesz mieć tą świadomość, że pomogłaś innemu, czy pomogłeś innemu człowiekowi w trudnej dla niego chwili. Pomysł drugi: zamów zdjęcia dla siebie. Tak. To często jest tak, że każdy z nas potrzebuje zdjęć do social mediów, do dowodu czy do innych rzeczy. Dlatego są potrzebne dobre zdjęcia. Może to jest czas, aby spotkać się z takim człowiekiem, żeby zrobił trochę takich zdjęć. Może umówcie się na sesję gdzieś na dworze. No nie wiem, teraz mróz, no to można poczekać, aż będzie ciut cieplej. Może spotkacie się w jakimś fajnym miejscu, może on coś zaproponuje, a może jest, ma studio, gdzie w tym momencie prawie nie ma ruchu. Może akurat to jest świetny moment na to, żeby wykorzystać to i zrobić fajne zdjęcia. To może być zarówno korzyść dla ciebie, jak i dla niego, bo on w ten sposób jakieś pieniądze zarobi. Może wystarczy mu na to, żeby jakiś tam czynsz opłacić czy coś. Naprawdę warto pomagać. A to jest jeden ze sposobów na to, żeby zrobić to w uczciwy i fajny sposób. Kolejny pomysł. Zdjęcia na walentynki. To jest fajny pomysł. Jeżeli nawet nie uda Ci się już umówić na sesję, bo za mało czasu zostało, to może uda się jakiś voucher um-, zamówić u fotografa, czy po prostu umówić się na sesję w terminie późniejszym.
To jest też świetny pomysł, a zarazem zdjęcia we dwoje, takie. Zajrzyj do filmu pod spodem. Postaram się tam zamieścić link do innego filmu ze zdjęciami we dwoje, do takich pomysłów. Może akurat coś uda Ci się wybrać? Czemu nie? Zapraszam. Kolejny pomysł to zamówienie fotoksiążki. Ileż to zdjęć masz na telefonach, różnych kartach, dyskach i tak dalej. Może w chmurze, a może na górze, tam na strychu. Tego się trochę na pewno nazbierało. Może czas to wyporządkować? Może taki człowiek, który w tym momencie nie ma ślubów, a ma sporo czasu, może by to zrobił za ciebie. Zleć mu to. Wyślij mu te terabajty zdjęć, czy tam w jakiś inny sposób dostarcz. Niech je przejrzy, niech wybierze, niech z tego coś stworzy, czy prezentację, czy fotoksiążkę. No bo pamięć cyfrowa bywa ulotna, jak pada nośnik, no to tego nie ma. A wydrukujesz sobie fajną fotoksiążkę, przetrwa parę lat na pewno i warto to zrobić. Do czego zachęcam. Poszukaj takiego człowieka w twoich okolicach i zleć mu. Zawsze w ten sposób wspomożesz go. Wspomożesz to, że teraz jest naprawdę dla niego trudny czas. Zachęcam gorąco do tego. A może warto skorzystać z albumu ze zdjęć z wakacji. Na pewno masz to ogarnięte. Na pewno wszystkie zdjęcia zostały w ogóle zgrane z aparatu. No przecież już niedługo będą wakacje, jak te szczepionki tam się udadzą i tak dalej, to wszyscy będzie fajnie się będą bawili, będzie cud, zawianki i niespodzianki, tak? No, oby chociaż wakacji nie zepsuli i żeby się udało, tak jak w tamtym roku, chociaż troszkę odpocząć od całości szumu. Tego oczywiście bardzo gorąco życzę. No ale w takim razie trzeba by było zwolnić te karty pamięci w aparatach i wreszcie zgrać te zdjęcia z wakacji. Może to jest dobry moment, może to jest moment, żeby je zgrać, dać człowiekowi, niech zrobi z tego album, fotoksiążkę, a może jakieś zdjęcie w dużym powiększeniu. Próbuj. To też jest fajny sposób na to, aby człowiek miał pracę, żeby wspomóc go tym, żeby mógł wykonać swój zawód. Tu szczególnie zachęcam do skorzystania z usług fotografów. Nie chodzi mi o to, żeby zamówić zdjęcia czy tam fotoksiążki gdzieś tam.
Nie szukaj najtaniej, nie wykorzystuj tej sytuacji, że często są to ludzie zdesperowani. Oni czasami wzięli bardzo duże kredyty na sprzęt. Ich świat się zawalił. Czasami już wyprzedają sprzęt, bo nie mają co do garnka włożyć. To jest naprawdę trudny czas. Ci ludzie poświęcili kawałek życia do tego, żeby robić fajne zdjęcia, no ale niestety życie pokazało im, że bywa wredne. To nie ich wina. Pomóż im w ten sposób. Jeszcze raz zastrzegam, ten film nie robię po to, żeby ktoś zamawiał usługi u mnie, bo nie o to chodzi. Chcę, aby ten film wspomógł moich kolegów, moje koleżanki, którzy zajmują się fotografią i żeby udało im się parę groszy zarobić w rzetelny, uczciwy sposób. Zachęcam do skorzystania z ich usług. Wszystkiego dobrego i powodzenia. Hojności na drogę. Wszystkiego dobrego.